Warszawa Centralna, najważniejszy dworzec w Polsce. Codziennie przewijają się tu tysiące pasażerów, ale od lat odstrasza wyglądem, chaosem i problemami społecznymi. Dlaczego Warszawa godzi się na taki obraz? I kiedy w końcu powstanie nowy dworzec na miarę europejskiej stolicy? O tym wszystkim w dzisiejszym materiale. Warszawa Centralna to serce polskiej kolei. Dworzec powstał w 1975 roku w rekordowym czasie jako symbol nowoczesności epoki Gierka. Jego falujący dach i ogromna hala główna miały pokazać, że Polska potrafi budować na światowym poziomie. Przez lata jednak blask tej ikony modernizmu wyraźnie przygasł. Dworzec leży dokładnie w samym środku stolicy, tuż przy Pałacu Kultury i Złotych Tarasów. To największy węzeł kolejowy w kraju, z którego korzystają miliony pasażerów rocznie. Ale właśnie ta lokalizacja sprawia, że pełna przebudowa jest niemal niemożliwa do przeprowadzenia bez ogromnych utrudnień. Zamknięcie Centralnego oznaczałoby paraliż ruchu kolejowego w Warszawie. Dlatego wszystkie dotychczasowe remonty były raczej doraźne i fragmentaryczne. Pamiętacie Euro 2012? Na kilka miesięcy przed mistrzostwami dworzec przeszedł szybki lifting. Wydano ponad 20 milionów złotych, usunięto stare kioski, odmalowano hale i wymieniono część urządzeń. Dworzec faktycznie odświeżono, ale była to tylko kosmetyka. Do dziś widzimy, że wiele problemów pozostało nierozwiązanych. Schody ruchome wciąż się psują, część przestrzeni wygląda na zaniedbaną, a całość zdecydowanie odstaje standardem od czołowych stacji Europy. Kto kiedykolwiek próbował podjechać pod dworzec samochodem, wie, jak źle został zorganizowany ruch wokół niego. Parking jest mały i niewygodny, a zatoka dla taksówek od strony Emilii Plater od lat generuje chaos. To właśnie tam rozwinęła się tak zwana taxi mafia. Nieuczciwi kierowcy, często podszywający się pod licencjonowane korporacje, naciągali turystów i przyjezdnych na ogromne stawki za przejazd. Problem był tak powszechny, że trafił do mediów w Polsce i za granicą. Dopiero w ostatnich latach władze miasta i PKP zaczęły wprowadzać zmiany, by uporządkować sytuację. Ten proceder niestety dalej jest zauważalny, ale przynajmniej coraz częściej widać kontrole policji i Straży Miejskiej, które mają ograniczyć działalność nieuczciwych kierowców. Warszawa Centralna od dawna czeka na prawdziwą przebudowę. Problem w tym, że taki remont trzeba powiązać z modernizacją całej linii średnicowej, czyli tunelu kolejowego biegnącego przez środek stolicy. To właśnie tędy codziennie przejeżdżają pociągi dalekobieżne i podmiejskie, łącząc dworzec zachodni, centralny, Śródmieście i wschodni. Bez tej trasy Warszawa stanęłaby w miejscu. Najpierw trzeba wyremontować stacje skrajne, czyli zachodnią i wschodnią, a dopiero potem można wejść w środek, czyli na centralny. Dworzec Zachodni właśnie kończy swój ogromny remont, który całkowicie zmienił jego oblicze. A już pojawiły się informacje, że modernizacja czeka także Dworzec Wschodni. Tam plan zakłada nie tylko odnowienie peronów i torów, ale też stworzenie większej przestrzeni dla pasażerów i wprowadzenie najnowszych standardów, jakie znamy z nowoczesnych stacji kolejowych w Europie. Kiedy więc przyjdzie czas na Warszawę Centralną? Według obecnych planów dopiero około 2030 roku. To właśnie wtedy, po zakończeniu modernizacji zachodniego i wschodniego, będzie można zamknąć linię średnicową i rozpocząć pracę w samym sercu Warszawy.
Oznacza to kilka lat ogromnych utrudnień dla pasażerów, ale też szansę na całkowite odnowienie dworca, który dziś bardziej przypomina relikt minionej epoki niż nowoczesny hub komunikacyjny. Już teraz prowadzone są działania przygotowawcze. Kolejarze zapowiadają krótkie wyłączenia ruchu, aby dobudować rozjazdy i dodatkowe tory. Dzięki nim część składów będzie mogła kończyć bieg na Centralnym i wracać na Zachodnią, co pozwoli utrzymać ruch, gdy tunel przez centrum zostanie zamknięty na dłużej. To pokazuje, jak skomplikowana i kosztowna będzie cała operacja. Największą zagadką pozostaje wygląd przyszłego dworca. Warszawa Centralna ma status zabytku, więc nie zostanie wyburzona. Trzeba też pamiętać, że Dworzec Centralny został wpisany do rejestru zabytków w 2019 roku. To oznacza, że jego charakterystyczna, modernistyczna bryła, a przede wszystkim falujący dach są prawnie chronione i nie mogą zostać wyburzone ani radykalnie zmienione. Eksperci z Narodowego Instytutu Dziedzictwa i architekci wielokrotnie podkreślali, że jest to przykład wysokiej klasy powojennego modernizmu i ważna część historii Warszawy. Z jednej strony to ograniczenie, ale z drugiej szansa, by pokazać, że można połączyć nowoczesność z zachowaniem historycznego charakteru. Być może uda się to zrobić w taki sposób, żeby dworzec wyglądał schludnie i funkcjonalnie, a jednocześnie wciąż przypominał o swoich wyjątkowych korzeniach. Zmieni się jednak wszystko wewnątrz: przestrzeń pasażerska, perony, system informacji i zaplecze techniczne. Centralny ma zyskać nowoczesność, ale bez utraty swojej tożsamości. Podczas robienia researchu na ten temat nie znalazłem w internecie żadnej aktualnej wizualizacji przyszłego dworca centralnego. I właśnie dlatego ten projekt budzi we mnie naprawdę mocne uczucia. Z jednej strony wiemy, że remont jest konieczny, a z drugiej wciąż nie mamy pewności, jak to miejsce faktycznie będzie wyglądało po przebudowie. A patrząc na to, że ostatnie pomysły i realizacje w samym centrum Warszawy są dosyć kontrowersyjne, pozostaje nam na ten moment tylko czekać. Aktualne wypowiedzi z 2024 i 2025 roku opisują, że obecni przedstawiciele kolei i władz państwowych podkreślają konieczność modernizacji infrastruktury przy jednoczesnym poszanowaniu zabytkowej architektury Dworca Centralnego. Wiceminister infrastruktury Piotr Malepszak tłumaczył w 2024 roku, że modernizacja linii średnicowej przebiegającej przez Dworzec Centralny musi być zaprojektowana z myślą o następnych 100 latach eksploatacji. Stąd m.in. plan budowy dodatkowych torów i stworzenia możliwości zabudowy nad torami w centrum miasta. Oznacza to, że w przyszłości rozważana jest budowa obiektów nad obecną infrastrukturą torową, co wymaga odpowiedniego wzmocnienia konstrukcji tunelu średnicowego. Jednocześnie resort zapewnia, że modernizacja będzie prowadzona z poszanowaniem dziedzictwa. Dworzec Centralny jest już chronionym zabytkiem, więc wszelkie przebudowy muszą uzyskać akceptację konserwatora zabytków. Wiceminister kultury i generalny konserwator zabytków Magdalena Gawin zapowiedziała opracowanie szczegółowych wytycznych konserwatorskich, aby kolejne liftingi odwoływały się do oryginalnego, modernistycznego stylu dworca, co jest reakcją na krytykowaną antresolę dobudowaną w 2016 roku.
Eksperci od architektury od lat doceniają wartość Centralnego. Już w 2009 roku toczyła się debata publiczna, w której wielu architektów broniło modernistycznej ikony Warszawy przed zburzeniem. Wskazywano, że gruntowny remont, usunięcie wszechobecnych reklam i brudu może przywrócić dworcowi dawny blask, nie kolidując z planowaną wokół niego zabudową wysokościową. Decyzją Mazowieckiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków z lipca 2019 roku kompleks Dworca Centralnego, hala główna, perony podziemne, przejścia i galerie objęto ochroną prawną. Ochronie podlega bryła budynku i układ przestrzenny, co oznacza, że na przykład zasadniczy kształt dachu i konstrukcji dworca nie może zostać zmieniony. To ważne przy planowaniu modernizacji. Nie przewiduje się więc wyburzenia czy całkowitej przebudowy, a raczej kolejne remonty i usprawnienia wewnątrz istniejącej struktury. Przedstawiciele służb konserwatorskich wprost stwierdzili, że wpis nie oznacza zamrożenia dworca, ale każda ingerencja musi uzyskać akceptację, na przykład przy ewentualnym dalszym liftingu. Wnętrz zaleca się powrót do estetyki modernizmu lat 70. Dokumentacja projektowa kolejnych remontów Centralnego sięga od 2010 roku. Pierwszy etap modernizacji przed Euro 2012 przeprowadziła pracownia Towarzystwa Projektowego. Skupiono się wówczas na oczyszczeniu i odświeżeniu dworca. Przywrócono przejrzystość przeszkleń elewacji, usunięto dzikie zabudowy stoisk w podziemiach, wymieniono schody ruchome i część instalacji technicznych. Hala główna odzyskała jasność i czystość. Poprawiono czytelność układu przestrzennego i dostosowano dworzec do potrzeb osób niepełnosprawnych. Prace te, warte około 80 milionów złotych, ukończono tuż przed mistrzostwami w 2012 roku. Drugi etap modernizacji nastąpił w latach 2014 i 2016. Polskie Koleje Państwowe we współpracy z pracownią Sud Architekt przygotowały projekt zmian we wnętrzu dworca. Główne założenia to likwidacja szklanych kubików handlowych, postawionych tymczasowo przed Euro 2012, a uznanych za niefunkcjonalne, oraz budowa dużej antresoli w hali głównej. Planowane prace infrastrukturalne teraz do 2030 roku to obecnie projekt z modernizacją linii średnicowej w Warszawie, którą zarządza PKP PLK. Inwestycja ta, warta nawet od 8 do 10 miliardów złotych, obejmuje wymianę torów, rozjazdów, sieci trakcyjnej oraz modernizację stacji na odcinku Warszawa Zachodnia, Warszawa Wschodnia, ponieważ dworzec centralny leży w środku tego ciągu. Prace będą go bezpośrednio dotyczyć. Docelowo główny etap przebudowy tunelu i stacji centralnej ma ruszyć około 2030 roku i potrwać kilka lat.
Ja to, proszę pana, mam bardzo dobre połączenia.
Z dokumentacji projektowej wynika, że poza modernizacją urządzeń sterowania ruchem planuje się dodanie nowych elementów infrastruktury. Ministerstwo Infrastruktury zaleciło na przykład budowę dodatkowego peronu na stacji Warszawa Stadion oraz, co kluczowe dla centralnego, przygotowanie konstrukcji tunelu pod zabudowę, nadbudowę w centrum. Oznacza to, że projektanci linii średnicowej mają uwzględnić możliwość postawienia w przyszłości obiektów nad torami przy centralnym, np. biurowców, lub innych budynków wielofunkcyjnych. Taka decyzja administracyjna z 2025 roku wskazuje, że odzyskanie przestrzeni nad torami w ścisłym centrum jest planowane w perspektywie długoterminowej. Aby to było możliwe, konieczna będzie budowa nowej, mocniejszej płyty stropowej nad tunelem wychodzącym z dworca. Już w 2015 roku PKP zapowiadały, że w trakcie modernizacji tunelu średnicowego zostanie wykonana taka konstrukcja, co powiązano z projektem deweloperskim Centralna Park. Czym jest projekt Centralna Park? Centralna Park to koncepcja PKP dotycząca terenów przy Dworcu Centralnym od strony Alei Jerozolimskich i ulicy Jana Pawła II nad wylotem tunelu średnicowego. W 2015 roku spółka Exity Investments wraz z biurem Sud Architekt przedstawiły wstępne wizualizacje zakładające budowę około 200-metrowej wieży, niższej zabudowy biurowo-hotelowej oraz placów z zielenią, mocno powiązanych z ruchem pieszym i komunikacją publiczną. Projekt był powiązany z modernizacją linii średnicowej, dlatego opóźnienia na kolei zatrzymały go na etapie negocjacji. W 2023 roku inwestycja wciąż czekała na start prac torowych. Ta koncepcja pokazuje jednak, że w przyszłości otoczenie dworca centralnego może całkowicie się zmienić. Zamiast parkingów i chaotycznego układu ulic miałaby tu powstać nowoczesna przestrzeń z wieżowcami, placami dla pieszych, zielenią i lepszymi dojściami do transportu publicznego. Dworzec Centralny od dekad wywołuje silne emocje wśród warszawiaków i podróżnych. W latach 90. i 2000. dominowały negatywne opinie, wskazujące na postępującą degradację obiektu. Powszechne było wrażenie brudu, chaosu i nieprzyjaznej atmosfery. Mieszkańcy wstydzili się dworca centralnego, a w mediach pojawiały się komentarze, że najlepiej byłoby go zburzyć, zaorać i zbudować od nowa. W internetowej dyskusji warszawiaków ktoś podsumował to tak. Dworzec Centralny jest brudny, paskudny, wstyd. Zburzyć, zaorać i postawić w tym miejscu byle jaki szklano-betonowy pawilon. Tak skrajne opinie archiwalne sprzed 2010 roku oddawały frustrację mieszkańców faktem, że reprezentacyjny niegdyś obiekt stał się obskurny i odpychający.
Podróżuj tylko K. Jeszcze nie widać, a już jedzie.
Mimo krytyki, warto zauważyć rosnącą świadomość wartości architektonicznej Centralnego wśród mieszkańców. Po wpisaniu go do rejestru zabytków w 2019 roku wiele komentarzy w mediach społecznościowych miało wydźwięk pozytywny. Warszawiacy dzielili się ciekawostkami o dworcu, np. o marmurach z Kazachstanu czy francuskich schodach ruchomych i wyrażali dumę z ikony modernizmu w swoim mieście. Popularność zyskały historyczne fotografie dworca z lat 70., gdy był czysty, bez reklam. Podsumowując, opinie mieszkańców Warszawy na temat dworca centralnego są mocno podzielone i zmieniały się przez lata. Na początku, w latach 2000., dominowała frustracja i złość.
Wiele osób uważało, że dworzec jest brudny, zaniedbany i najlepiej byłoby go zburzyć. Z czasem jednak nastroje zaczęły się zmieniać. Nowsze komentarze, szczególnie po 2020 roku, coraz częściej zwracają uwagę na konkretne problemy, takie jak komfort cieplny, czytelność przestrzeni czy brak miejsc do siedzenia. Pojawia się też coraz więcej głosów, które z sentymentem patrzą na architekturę Centralnego i widzą w nim ikonę modernizmu. Te emocje są ważne, bo pokazują jedno: społeczne oczekiwanie, aby Dworzec Centralny znów stał się powodem do dumy, czy to dzięki kolejnym modernizacjom, czy chociaż poprzez utrzymywanie go w lepszym standardzie każdego dnia. Wiele europejskich miast przeszło już drogę, przed którą stoi Warszawa. Stare, nieprzyjazne dworce kolejowe zostały tam z sukcesem zmodernizowane lub wręcz zastąpione nowymi, odpowiadającymi współczesnym standardom. Rotterdam w Holandii to przykład całkowitej przemiany. Stary dworzec z lat 50. był za mały i niefunkcjonalny. W latach 2007-2014 zburzono go i postawiono zupełnie nowy obiekt. Powstał przeszklony dworzec z dynamicznym dachem w kształcie strzałki, podziemnym pasażem handlowym i dużym placem przed wejściem. Zintegrowano tu pociągi, tramwaje, metro i autobusy, tworząc prawdziwy węzeł multimodalny. Dziś Rotterdam Central jest ikoną architektury i nową bramą miasta. Londyn to inna droga. Zabytkowy dworzec z XIX wieku popadał w ruinę. Planowano nawet jego rozbiórkę. Zmieniło się to, gdy postanowiono przenieść tu terminal kolei Eurostar. W latach 2001-2007 odrestaurowano neogotycką fasadę i halę peronową, a całość rozbudowano o nowe przestrzenie. Pod historycznym sklepieniem powstały eleganckie hole, pasaż handlowy i hotel. Dworzec zintegrowano z sąsiednim King's Cross i sześcioma liniami metra. St. Pancras stał się nowoczesnym terminalem i jedną z atrakcji turystycznych Londynu. Wiedeń poszedł jeszcze inną drogą. Zamiast starego dworca południowego z lat 60. powstał zupełnie nowy Hauptbahnhof. Budowę zakończono w 2015 roku. Nowy dworzec ma pięć wyspowych peronów, pod dużym geometrycznym zadaszeniem, przestronną halę z galerią handlową i pełną integrację z metrem, tramwajami i autobusami. Wokół dworca zbudowano od podstaw nową dzielnicę biurowo-mieszkalną Quartier Belvedere. Dzięki temu Wiedeń zyskał jeden centralny węzeł, który obsługuje wszystkie kierunki i odpowiada standardom XXI wieku. Antwerpia w Belgii pokazuje jeszcze inny model. Monumentalny dworzec z początku XX wieku był piękny, ale za mały. W latach 2000-2007 dobudowano podziemne poziomy peronów, nie naruszając historycznej hali. Dzięki temu Antwerp Central jest dziś uznawany za jeden z najpiękniejszych i najbardziej funkcjonalnych dworców świata. Wszystkie te przykłady pokazują, że stary i nieprzyjazny dworzec można zmienić w coś nowoczesnego i przyjaznego.
Czasem oznacza to budowę całkiem nowego obiektu, jak w Rotterdamie, Wiedniu czy Belgii. Innym razem odważną renowację zabytkowej konstrukcji, jak w Londynie czy Antwerpii. W każdym przypadku kluczowe było jedno: dostosowanie dworca do współczesnych potrzeb, integracja z transportem miejskim i stworzenie przestrzeni, która staje się wizytówką całego miasta. I właśnie tu pojawia się pytanie do Was. Czy Warszawa Centralna powinna przejść gruntowną modernizację z zachowaniem swojego modernistycznego charakteru, czy może nadszedł czas, by odważyć się na zupełnie nowy dworzec w samym sercu stolicy? Co waszym zdaniem lepiej oddałoby ducha nowoczesnej Warszawy? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. To świetne miejsce do dyskusji o przyszłości miasta. Dziękuję, że byliście ze mną i zapraszam do subskrypcji kanału. Dzięki temu nie przegapicie kolejnych filmów o architekturze, inwestycjach i najciekawszych konstrukcjach w Polsce.